W polskich rękach znajduje się od 1919 roku. Oficjalnie jednak dopiero 5 lat później Rada Ligi Narodów przyznała ten teren Polsce. Powstała tu wojskowa składnica tranzytowa. Na przełomie marca i kwietnia roku 1939 przybyła tu ostatnia, jak się miało okazać, zmiana polskich żołnierzy. Podobnie jak ich poprzednicy mieli tu służyć przez pół roku. Jednak wcześniej, za sprawą wystrzałów z pancernika Schleswig-Holstein i bohaterskiej siedmiodniowej obrony, miejsce to stało się symbolem. 1 września 1939 roku o Westerplatte usłyszał cały świat. Gdy na przełomie marca i kwietnia 1939 roku przyjeżdżali tu żołnierze ostatniej zmiany załogi Westerplatte, jechali do kurortu. Jednak podkreślmy, byłego kurortu.
Tak, XIX-wieczny kurort uzdrowiskowy na Westerplatte, dosyć znany wówczas, konkurujący z Sopotem, z Brzeźnem, z Jelitkowem. Rocznie odwiedzało go ponad 100 tysięcy kuracjuszy, który podupadł w roku 1914 nie tyle może ze względu na wybuch wojny światowej, ale też ze względu na to, że sztorm, który przyszedł w styczniu 1914 roku, zniszczył większą część budynków kurortowych znajdujących się przy plaży, czyli tych wszystkich łazienek. Zostało zniszczone ponad 100-metrowe molo, tak zwana cesarska kładka, przy którym przybijały statki przybrzeżne. No i ten okres taki powiedzmy do momentu, kiedy Westerplatte zostało przyznane Polsce, rok 1925-26. Właściwie w tym momencie myśmy się już jako Wojsko Polskie pojawili na Westerplatte, rozpoczęła się budowa infrastruktury, ale tej infrastruktury technicznej. Natomiast infrastruktura właśnie taka administracyjna czy kwatermistrzowska to była oparta właśnie o budynki kurortowe, nieprzygotowane do całorocznego kwaterowania żołnierzy.
Po co Polsce było Westerplatte?
A to jest bardzo ciekawy temat, bo tak naprawdę rzadko poruszany i rzadko kto w ogóle takie pytanie zadaje. Polsce potrzebne było miejsce do przeładunku w porcie gdańskim. Nie istniał jeszcze wówczas port w Gdyni i można powiedzieć takie prapoczątki potrzeby funkcjonowania takiego miejsca do przeładunku to jest wojna z bolszewikami, rok 1920. Otrzymywaliśmy wsparcie między innymi z Francji i tak naprawdę nie było innej możliwości dostarczenia dużej ilości jednorazowo takich materiałów wojennych, jak właśnie transport morski. I miejsca do przeładunku nie było poza portem w Gdańsku, który nie był, można powiedzieć, specjalnie przyjaźnie nastawiony do Polski. Dokerzy niemieccy sympatyzowali z Rosją radziecką, więc odmawiano rozładunków takich transportów wojskowych, były strajki, protesty na ulicach właśnie przeciwko transportom wojskowym dla Polski. Stąd taka potrzeba, aby takowe miejsce rozładunku, taki port zbudować. Niemcy robili wszystko, aby takie miejsce przeładunku nie znalazło się w porcie gdańskim. Stąd też były pomysły, aby u ujścia Wisły, Wisły Śmiałej, czyli w okolicach Świbna taki port powstał, aby powstał w okolicach Helu. No koniec końców rozpoczęto również budowę portu w Gdyni, początek lat 30. Niemniej jednak staraniami polskiego dyplomaty Mieczysława Jałowieckiego przyznano Polsce teren Półwyspu Westerplatte. No i tutaj Mieczysław Jałowiecki jest o tyle jak gdyby postacią ciekawą, że prowadził, można powiedzieć takim współczesnym językiem, operację specjalną, która polegała na skupowaniu działek na Westerplatte, parceli prywatnych przez podstawionych ludzi, więc tak naprawdę kiedy przyznano Polsce Półwysep Westerplatte, on już, można powiedzieć, w dużej mierze był w rękach polskich.
Robił to sprytnie, podkreślmy, bo Niemcy nim zorientowali się, do czego to miejsce ma służyć Polakom, już było tak naprawdę zamiecione.
Tak, no tutaj jest jeszcze taki wątek oczywiście związany z wywiadami wojskowymi, bowiem zainteresowanie Półwyspem Westerplatte również przejawiały wywiady, no nie tylko oczywiście niemieckie, ale także i radziecki, ale także również wywiad japoński. Z czym to jest związane? No, Półwysep Westerplatte leży u ujścia właśnie strategicznego portu nad Bałtykiem. Więc kto dysponował Półwyspem Westerplatte, tak naprawdę można powiedzieć dysponował takim korkiem do butelki, który mógł w każdej chwili zatkać lub odetkać. I można powiedzieć, tak jak przywołuję to w swojej książce monografii o obronie Westerplatte, że Półwysep był tym samym, co niegdyś twierdza Wisłoście, która leżała tuż przy plaży. Kolejne dziesiątki, setki lat doprowadziły do tego, że został usypany teren Półwyspu Westerplatte przez piaski, które były nanoszone przez Wisłę. Stąd też twierdza znajduje się dzisiaj w znacznej odległości od morza. Także Półwysep Westerplatte, można powiedzieć, że przejął taką funkcję twierdzy Wisłoście.
Trafia wreszcie w polskie ręce i od razu wiadomo, że będzie przede wszystkim służył wojsku.
Tak, no przede wszystkim został zaprojektowany bardzo nowoczesny terminal przeładunkowy, na tyle nowoczesny, że dla porównania większość dźwigów portowych wówczas była napędzana silnikami parowymi. Tutaj akurat 6 dźwigów portowych o dźwigu od ponad 2,5 tony do 6 ton z silnikami Skody było napędzonych silnikami elektrycznymi. To można powiedzieć był taki ewenement. To oczywiście też był wymóg przeciwpożarowy. No wiadomo, jeśli chodzi o składnicę amunicyjną, już sama nazwa wskazuje na to, że to były niebezpieczne przeładunki.
Wojsko tam wchodzi na stałe, to rok 1926.
To jest 18 stycznia 26 roku przypływa pierwsza 18-osobowa załoga składnicy. Oczywiście załoga później się rozrastała ze względu na dosyć duży teren. Łączna długość granic to było około 3,5 tysiąca metrów, które trzeba było po prostu stale nadzorować. Od strony południowej został wybudowany mur o grubości połowy cegły. To też oczywiście był wymóg strony niemieckiej, aby taki mur nie spełniał funkcji fortyfikacyjnej, stąd też był bardzo łatwy do zniszczenia. Od strony morza ogrodzenia z drutem kolczastym, zabezpieczające też przed wtargnięciem na teren składnicy. No i przed różnego rodzaju prowokacjami, no, których do roku 1939 było mnóstwo, bo nawet strzelano do żołnierzy z drugiej strony kanału portowego, którzy pełnili służbę wartowniczą.
Ci pierwsi w jakich warunkach mieszkali, w jakich warunkach pełnili służbę?
No to możemy sobie tylko wyobrazić, jak to była ciężka służba w budynkach, które od kilku lat były nieużytkowane. Przed ich przybyciem adoptowano te budynki do potrzeb przebywania żołnierzy. No niemniej jednak, jak wspomniałem, są to budynki kurortowe do przebywania kuracjuszy latem. Są też nawet do grzewania jakimiś tak zwanymi kozami. No niestety nie zawsze pomagały i żołnierze po prostu w bardzo ciężkich warunkach takich zimowych. Te zimy były troszeczkę oczywiście inne niż obecnie, więc możemy sobie tylko wyobrazić, jak to była trudna służba.
Ale ci, którzy trafiali na Westerplatte, ażeby pełnić służbę, to też nie były aniołki.
To jest taka też ciekawa historia, że oddelegowywani żołnierze na dopełnienia półrocznej służby po odbyciu już rocznej służby w swoich macierzystych jednostkach, najczęściej dowódcy po prostu pozbywali się żołnierzy, których nie chcieli trzymać w jednostce, więc albo były to, no krótko mówiąc, ananasy, albo no, zawsze sobie przywołuję postać kaprala Ofermy z komiksu Kajko i Kokosz. To mniej więcej możemy sobie wyobrazić takie postacie po prostu na Westerplatte.
Kiedy tak naprawdę zapadły decyzje o tym, że to miejsce trzeba jakoś szczególnie umocnić, ufortyfikować. Czy nie było tym momentem dojście Hitlera do władzy?
Między innymi też, no przede wszystkim takim punktem zwrotnym to był desant wsparcia załogi z Gdyni wiosną 1933 roku, tak zwany incydent z Orpę Wichrem, gdzie załoga została wzmocniona właśnie batalionem morskim z Gdyni. Ten moment wykazał niedostateczne przygotowanie placówki do obrony poprzez brak jakichkolwiek umocnień, których zresztą oficjalnie budować nie mogliśmy. Takie były umowy z Wolnym Miastem Gdańsk, aby teren nie był ufortyfikowany, więc brak jakiegokolwiek przygotowania Westerplatte do obrony w terenie został właśnie wtedy dosyć mocno zauważony, też ze względu na taki moment właśnie zwrotny związany z dojściem Hitlera do władzy i bardzo wrogie już odnoszenie się do obecności Polski na terenie Półwyspu.
No ale wybudować na przykład koszar nie dało się przecież potajemnie, więc co? Machnęliśmy ręką na tę eksterytorialność?
No nie, to jest kolejna bardzo ciekawa historia, w ogóle niezauważona, chociażby niezauważona, nad czym ubolewam, przez zwiedzających teren Półwyspu, bo ludzie przychodzą obojętnie obok tych zachowanych reliktów przedwojennych składnicy, jak chociażby tej ruiny koszar, tak naprawdę zniszczonych w roku 1945 i to nie w wyniku działań wojennych, a po wojnie. Przychodzą obok wartowni numer 1, widzą zza ogrodzenia na terenie wojskowym wartowni numer 4 i niestety nie mają takiej informacji, w jaki sposób te obiekty zostały zbudowane, jakie było ich znaczenie, dlaczego one mają taki, a nie inny kształt. To jest taki fenomen sztuki fortyfikacyjnej, no można powiedzieć, to jest majstersztyk sztuki fortyfikacyjnej, chociażby zbudowanie czterech wartowni między rokiem 1933 a 1934.
gdzie podkreślając to, że na tym terenie nie można było budować żadnych trwałych umocnień, żadnych fortyfikacji, tak naprawdę zbudowano małe schrony bojowe, czyli tak zwane kabiny bojowe, a nad nimi umieszczono niepozorne budynki wartownicze, które do dzisiaj nie sprawiają żadnego jakiegoś, powiedzmy, entuzjazmu wśród zwiedzających, nie są specjalnie fotografowane, a przykładem tego, jak one są niepozorne, jest to, że chociażby turyści do na przykład wartowni numer 1 kierują się, myśląc, że jest to po prostu szalet miejski. I to podkreśla, że stworzono naprawdę fantastyczny projekt obiektów naprawdę niezwykle niepozornych, gdzie to, co najważniejsze, znajdowało się po prostu pod nimi, czyli te schrony bojowe, tak zwane kabiny bojowe, które tak Niemcom dały w kość 1 września i w pozostałych dniach.
No ale zatrzymajmy się również przy samych koszarach, bo to również majstersztyk budowlany.
Tak, no to jest to, co dzisiaj widzimy, to jest, można powiedzieć, no niespełna 1/3 obiektu. Obiekt wybudowany w kształcie litery T, nieprzypadkowo w takim kształcie chodziło o to, aby skrzydło południowe dzisiaj zachowane zakrywało główne wejście do budynku, a jednocześnie zakrywało tę najważniejszą część, gdzie znajdowały się sale izby żołnierskie, tak aby w przypadku spodziewanego ataku nieprzyjaciela napaści niemieckiej ostrzał nie spowodował właśnie strat wśród żołnierzy, którzy przebywaliby w tym skrzydle nieistniejącym dzisiaj, tym skrzydle północnym. Także akurat w tym skrzydle południowym znajdowała się biblioteka, świetlica. Tutaj warto podkreślić, że obiekt został wybudowany i wyposażony bardzo nowocześnie, jak na ówczesne okoliczności. Większość żołnierzy Wojska Polskiego przebywała głównie w budynkach wybudowanych jeszcze za zaborcy pruskiego czy rosyjskiego. Budynki stare, nieogrzewane, XVIII-XIX wieczne. I dla żołnierzy, którzy przybyli właśnie z takich garnizonów z głębi Polski, dla nich szokiem było to, że przyjeżdżają do bardzo nowoczesnego budynku, w którym jest bieżąca woda, są ogrzewane kaloryferami sale, są bardzo nowocześnie wyposażone. Między innymi w świetlicy znajdowało się radio, co było dla wielu żołnierzy, no trudno dzisiaj to do czegokolwiek porównać, ale to był jakiś tam szok, można powiedzieć, technologiczny. Przyjeżdżała specjalnie świetliczanka, robiła odczyty. Zapraszano, jakby to nazwać dzisiaj, celebrytów. Między innymi Szczepcio i Tońcio, słynny duet był również na Westerplatte.
Lwowski.
Lwowski słynny duet. Jeśli chodzi o wyposażenie, no meble dębowe, klepka dębowa, prysznice, nowoczesna kuchnia z świetną salą jadalnianą, która służyła w okresie obrony jako taki szpital polowy, punkt opatrunkowy.
A skoro już pan wspomniał o tym okresie obrony, no przecież ten budynek koszarowy to również forma schronu i bunkra.
Tak, to jest przygotowana fortyfikacja do obrony, zamaskowana jako zwykły obiekt kwaterunkowy, koszarowy. Natomiast fragment w skali 1:1 przed rozpoczęciem budowy, po zaprojektowaniu całego budynku, wybudowano na poligonie w Rembertowie, poddano go ostrzałowi artyleryjskiemu, bombardowaniu lotniczemu.
Chodziło o to, czy ten zamysł projektu rzeczywiście się sprawdzi, a zamysł polegał na tym, żeby zbudować właśnie obiekt trzykondygnacyjny, tak aby pomieścić jak najwięcej żołnierzy na jak najmniejszej powierzchni widocznej z powietrza. I ta konstrukcja trzykondygnacyjna była właśnie specjalnie jakby zaprojektowana pod tym kątem, aby pierwszy strop przyjmował uderzenie, drugi siłę podmuchu i gruz, a trzeci zatrzymał wszystko. Więc jak gdyby ta dolna izba, tak zwana suterena, była tak naprawdę schronem dla tej załogi, która przebywała w koszarach. I oczywiście to w 1939 roku doskonale się sprawdziło. W samym budynku koszarowym wybudowano jedną z wartowni, wartownia numer 6, natomiast dla zabezpieczenia przeciwległego skrzydła wybudowano małą kabinę bojową. Kabina była zamaskowana, te strzelnice były otynkowane, miał być po prostu wybite dopiero w chwili, kiedy ten tynk miał być usunięty dopiero w chwili, kiedy był potrzebny. Natomiast sama ta kabina, taki wykusz w budynku, w tym narożniku południowo-zachodnim, był zamaskowany jako syp na węgiel. Więc wszystkie kontrole niemieckie, najczęściej kontrole pod kątem czy deratyzacji terenu, czy przeciwpożarowym, to można sobie oczywiście wyobrazić, że może jeden pracownik był rzeczywiście z tym związany, natomiast drugi mu towarzyszący lub więcej to byli po prostu oficerowie Abwehry. Więc te elementy nie zostały w jakiś sposób rozpoznane przez Niemców. To też dowodzi takiego wysokiego kunsztu fortyfikacyjnego. Sam obiekt, trzeba jeszcze dopowiedzieć, nie tylko oczywiście w tych dwóch miejscach, czyli w wartowni numer 6, jak i w tej kabinie bojowej, były to jedyne miejsca przygotowane do obrony. Obiekt był przygotowany do obrony okrężnej, w oknach były umieszczone uchwyty do mocowania ręcznych karabinów maszynowych, były przygotowane parapety do tego, aby po prostu położyć na nich worki z piaskiem i prowadzić z nich ogień do nieprzyjaciela. Obiekt był przygotowany jako taki centralny punkt obrony i ostateczne miejsce obrony, otoczony czterema, a tak naprawdę pięcioma wartowniami. Tutaj wrócę właśnie do wartowni numer 3, czyli do wartowni, która nie została zbudowana jak te cztery wartownie w roku 1933 i 1934 jako samodzielne obiekty, tylko w sposób skryty przed Niemcami wykonano ufortyfikowane podpiwniczenie pod budynkiem, korytarz, który łączył dwie kabiny bojowe, czyli właśnie takie schrony bojowe ze stanowiskami dla ciężkich karabinów maszynowych i dla ręcznych karabinów maszynowych. I to jest jeden z takich nielicznych elementów tych fortyfikacji do dzisiaj widocznych, zupełnie niepozorny, niestety przez ludzi omijany, a miejsce szczególne, bowiem to jest miejsce związane ze śmiercią pierwszego polskiego żołnierza na Westerplatte. Rankiem 1 września około godziny 5 nad ranem pocisk kalibru 20 mm przebił się przez strzelnicę od strony południowej kabiny bojowej wartowni numer 3 i trafił w głowę starszego strzelca Stefana Jezierskiego.
Nie udałoby się tego wszystkiego zrobić w tajemnicy, gdyby w tę tajemnicę nie byli włączeni również wykonawcy, robotnicy.
Większość prac wykonywano siłami własnymi, siłami po prostu żołnierzy, którzy akurat w danym momencie pełnili służbę.
Nie wszyscy oczywiście byli wtajemniczeni w szczegóły, stąd też ukryte pod wartowniami kabiny bojowe zostały tak naprawdę ujawnione przed żołnierzami dopiero w chwili ogłoszenia pogotowia bojowego na Westerplatte w marcu 1939 roku, kiedy Niemcy zajęli Kłajpedę.
No jesteśmy przy tym marcu roku 1939, gdy przybywa ostatnia 80-osobowa zmiana składu wymiennego oddziału wartowniczego. Składu specjalnie dobranego, podkreślmy.
Tak, to jest okres dla składnicy szczególny, bo już przygotowana jest składnica rzeczywiście do obrony i żołnierze, którzy byli oddelegowywani, byli specjalnie przygotowani, byli żołnierze wyjątkowi, można powiedzieć, nie tylko ze względu na swoje przygotowanie wojskowe, ale również ze względu na osiągnięcia umiejętności, które posiedli. To byli żołnierze już na przykład z nagrodami w strzelaniu na przykład, z broni maszynowej, z moździerzy, dobrani wyjątkowo specjalnie pod kątem spodziewanych walk na Westerplatte, czyli walki w okrążeniu. I tutaj dochodzimy do takiego aspektu mało znanego, niepodkreślanego, że załoga Westerplatte nie tylko była przygotowana do obrony, ale również do działań ofensywnych. I tu muszę poruszyć taki dosyć ważny wątek, mit, który niestety mocno ciąży na historię obrony Westerplatte, bowiem cały czas niestety pokutuje ten epizod związany z rzekomym rozkazem obrony składnicy przez 6, a później rozszerzony do 12 godzin obrony. Takiego rozkazu nie było i po wojnie z tym mitem bardzo mocno walczył major Fabiszewski, poprzednik majora Sucharskiego. Major Fabiszewski był 6 lat na stanowisku komendanta. Zastąpił go w grudniu 1938 roku major Sucharski. I major Fabiszewski po wojnie właśnie prowadził takie prywatne śledztwo związane w ogóle z tym, dlaczego składnica poddała się po zaledwie 7 dniach obrony, kiedy on ją przygotował do czterotygodniowej. Dzieje powojenne spowodowały, że wiele zasług majora Fabiszewskiego zostało przypisanych majorowi Sucharskiemu, jak chociażby sprowadzenie nowoczesnej broni na teren składnicy, czyli 4 moździerzy Stockesbrand, 2 armat przeciwpancernych Bofors, armaty polowej wzór 1902, tak zwanej Putiłówki. To są jedne z wielu zasług majora Fabiszewskiego. On również, aby uniezależnić składnicę od zaopatrzenia z zewnątrz, założył tak zwany ogród Mikołajewo od imienia Mikołaja Nercie, pracownika cywilnego składnicy, który się tym ogrodem opiekował, więc był koń do prac polowych, były krowy, które dziennie dawały 20 litrów mleka żołnierzom, były oczywiście kury, świnie. I wracając właśnie do tematu rozkazu o 12 godzinach obrony. W wojsku nie ma czegoś takiego, że bronimy się 12 godzin i się poddajemy, zwłaszcza kiedy tak naprawdę 1 września myśmy tą walkę wygrywali. Nawet trudno powiedzieć nawet tu o obronie, bo to była walka pozycyjna z dwóch stron. Niemcy nie potrafili się specjalnie ruszyć po terenie Półwyspu Westerplatte, Polacy im po prostu nie dawali takich możliwości.
To jest rzecz oczywiście też niebywała w postaci obrony placówki PROM, bowiem w polskiej historii nigdy nie było takiej sytuacji, żeby zaledwie garstka kilkunastu żołnierzy, to w pewnym momencie było to zaledwie około 20 żołnierzy, otoczona niemalże z trzech stron, walczyła przeciwko kilkukrotnie silniejszemu przeciwnikowi i mając również przeciwko sobie pancernik Schleswig-Holstein. Póki trwała obrona Westerplatte, Niemcy nie mogli rzucić tych sił swoich, które blokowały półwysep, na przedpole Gdyni, później do walk na Oksywie, więc można powiedzieć, że im dłużej się broniliśmy, tym dłużej blokowaliśmy port gdański, tym dłużej w ogóle trwała obrona. Bo można oczywiście to wszystko spłucić do jednego pytania, to w ogóle po co się broniliśmy, tak?
Symbol, który pozostaje od 1966 roku tak jakby trochę zapomniany.
To są dzieje powojenne całej Polski, czyli niestety narracja, jaka była prowadzona w kierunku obniżania znaczenia wojny w 1939 roku, pomijania wielu epizodów, czy też ich znaczenia, stawiania polskich żołnierzy w roli takich, no powiedzmy, ofiar, żołnierzy, którzy nie byli źle wyposażeni, źle dowodzeni. To jest niestety również widoczne na Półwyspie Westerplatte i w wielu innych miejscach w Polsce.